Siema ludzie, z tej strony Rivlo, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to tak jakby kontynuacja poprzedniego tutaj odcineczka, w którym to zerowałem mleko zagęszczone. Brzmi to śmiesznie, a wręcz dziwnie, ale z Monszim się założyliśmy, taki mały challenge'ik sobie zrobiliśmy, więc zapraszam do oglądania. Aczkolwiek ten odcinek właśnie postanowiłem trochę podzielić i wyciąć i właśnie trochę tutaj z fortów, ale także z takiego małego betonowego spotu nad Wartą przygotowałem wam odcineczek z latania z grubym. A więc zapraszam was do oglądania, zostawcie łapkę w górę. Dobra, witam was na fortach 2T, tam ludzie sobie latają, no i co, nie będziemy im przeszkadzać. No i tu jest line nowy, o, ta hopka taka jedna. Tu jest stara kanapa, przerobiona tak, że w ogóle nie przypomina samej siebie. I dużo fajnych rzeczy jest tutaj ciekawych porobione. Zmiany, zmiany, zmiany. Widzicie widzowie, jak się tutaj zmieniło? W ostatnim odcinku tutaj była dziura i dopiero to usypywaliśmy. Pozmieniało się tutaj. Ściana w sumie w dalszym ciągu została, aczkolwiek tutaj nie ma tego wybicia, nie jest prawie płasko. Więc mamy tutaj samą ścianę, a tutaj praktycznie mamy dół. I pyk, coś takiego. Tutaj gdzieś nowe hopki będą. Ciekawy pomysł. Za dużo dzisiaj latał nie będę, ale może spróbujemy dwójkę z pompy, o ile się da. Zobaczymy zaraz.
Że na BMX-ie
Rowerki, rowerki, Between Power. Problem tutaj jest też taki, że tutaj nie ma dropa. Kiedyś był, o tutaj obok fortu. Tu był taki drop mały, nie wiem, ktoś zniszczył.
się rozpędzało. Ale nie ma desek. No i był drop, nie?
Jest drop, ale było takie przedłużenie tutaj.
No i kurwa, nie wiem.
Te deski ktoś odwalił, nie wiadomo o co chodzi.
No nie wiem, czy to jest celowy zamiar, ale jeżeli nie jest celowy, no to bardzo niemiło z tego pana.
Fort 9 Brunek.
Ale patrz, w dupie zarzuca.
Drodzy widzowie, patrzcie jakie sprzęty. Normalnie fule, kurde. To jest maszyna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Glorka Burgera. Legendarna maszyna. O, oto auto burger. Siema burger. O kurde, ale kona. Nieźle, nieźle. Podoba mnie się. Monszi, jak oceniasz konę?
Bardzo dobra robota.
A ty Popej?
Fajne to.
Fajnie. Bardzo dobre maszyny. Kiedyś jak mnie będzie stać, to taką kupię.
Ogólnie widzowie, powiem wam, że troszeczkę tutaj pojeździłem na rowerze, parę małych hopek też tutaj polatałem, troszeczkę dwójkę i w sumie już mnie tak bardzo brzuch nie boli. Patrzcie, już mam dosyć.
Ja nie będę żygał.
Już nie czuję tego mleka, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej czy coś, ale gruby dał radę. Ja mam serio dużą pojemność brzucha. Prawie cała puszka mleka zagęszczonego. Gruby da radę. Dokręciłem korbę, bo kurde przez tą krzywą zębatkę znowu mi się luzuje. Będę musiał zamówić za chwilę. 32T jest kurde teraz ciężko dostać, ale dobra. Założyłem KK kask i lecimy tutaj, jesteśmy na Górczynie. Będę zaraz schody zjeżdżał po raz pierwszy, Monszi mnie tam z dołu będzie nagrywał.
O.
Tam właśnie byliśmy. Tu teraz jesteśmy. Witamy po drugiej stronie Warty. Zawarcie pozdrawia. Przyjechaliśmy na tą drugą część Poznania po tej stronie Warty, tą bardziej opuszczoną, o tutaj, bo tu jest ten skatepark, myśleliśmy, że będzie Jakub Guber, ale on już pojechał do Leszna. Dartmoor w wodzie. Dartmoor płynie po Warcie, tak? To jest amfibia. Pierwszy w Polsce Dartmoor amfibia. Patrzcie widzowie. O. Po wodzie, po lądzie, dla niego to bez różnicy.
Trudno. Pierwszy gap grubego.
Masz jakąś butelkę? To będę czuł, czy zajebałem. To będę czuł case'a. Widzowie, doleciałem to, udało mi się w sumie. Taka tutaj hopka, niby duża, niby mała, ale jest. Na dużych hopach na forcie średnio mi szło, to na tej mniejszej tutaj lepiej. Trzeba progresować, zajawa, zajawa. Małymi krokami coraz wyżej.
A i tutaj będziemy widać... Będzie widać mnie.
Dobra, będzie widać Popej i Popeja.
O, widzowie, jestem zmęczony naprawdę mocno. Progresik jest progresik, zajawa, zajawa. Nauczyłem się dolatywać tamtą hopkę małą.
Idziemy grubaska.
Popej też jest zmęczony. Popej, jak się czujesz?
No zmęczony jestem, ale zaraz idę katować.
A Monszi?
No też. Ale ja katuję. Ja nie przejmuję się zmęczeniem. Ja wolę odpocząć i...
Ja też się nie przejmowałem zmęczeniem, ale już gdzieś ten limit jest dobity. Trzeba odpocząć chwilę.
To nie jest limit, ale wolę, żeby lepiej szło.
No jestem... Tak. Nauczyłem się dolatywać tamtą hopę, jest coraz lepiej. Zajawa, progresik. Tak jak mogliście widzieć, byliśmy na wyprawie, tutaj byliśmy na zawarciu. <laughs>
Co?
Brawa. Pamiętajcie, Szwalbe Plus, Szwalbe Plus. Byliśmy właśnie tam koło Warty, pod mostem skakaliśmy sobie hopki. Byliśmy także, wracaliśmy przez Dębinę, małe cross country. Nie nagraliśmy wam niestety nic, ale no cóż, wróciliśmy przez Dębiec.
<laughs>
Jesteśmy po raz drugi pod Dino, jemy sobie tutaj bułeczki i lecimy za chwilę dalej.
Zajebiście. Zajebiście. Ja robię siano, robię gówno. Bo to kur... No, jeb tego.
Gang kurtkowców, kurde, niebieski, czerwono-niebieski i czerwony.
Ale ja też
Ha, ha, ha. Skrajności i pośredni.
Shimano, sram Shimano.
Bez kitu. Trochę tak jest. Dzięki za oglądanie. Łapa w górę, sub. No i do następnego. Trzymajcie się.